Gwiazda, która rozbłysła na niebie, przykuwając uwagę całego świata. Najjaśniejsze takie zjawisko od ponad 4 stuleci, kryjące wiele niespodzianek. Supernowa 1987A była jednym z najważniejszych wydarzeń współczesnej astronomii. W tym programie pokażemy, czego dowiedzieliśmy się dzięki niej i czy możemy się spodziewać podobnego wybuchu w naszej kosmicznej okolicy. Zapraszamy na Astronarium.
W galaktyce takiej jak nasza średnio raz na 100 lat jakaś gwiazda wybucha w postaci supernowej. Ale akurat w Drodze Mlecznej nie zarejestrowaliśmy takiego zjawiska od ponad 4 stuleci. To między innymi dlatego tak wielkim wydarzeniem była supernowa 1987A. 24 lutego 1987 roku astronomowie zauważyli pojawienie się jasnego obiektu w wielkim obłoku Magellana. To niewielka satelitarna galaktyka naszej Drogi Mlecznej. Tak blisko supernowej nie było od czasów Jana Keplera. I choć nadal mówimy tu o wybuchu gwiazdy położonej w innej galaktyce, to można ją było zobaczyć na niebie nawet gołym okiem. A badania supernowej 1987A miały fundamentalne znaczenie dla naszego rozumienia tego rodzaju zjawisk. Dziś pojawiają się jednak spekulacje, że wkrótce możemy być świadkami jeszcze bardziej spektakularnej supernowej, tym razem w obrębie naszej galaktyki. Jej źródłem ma być Betelgeza. To gwiazda w konstelacji Oriona, o której wiemy, że jest u schyłku swojego żywota. A ostatnio zaobserwowano jej nietypowe zachowanie – nagły i silny spadek blasku. Czy faktycznie może to oznaczać, że będziemy świadkami rychłego wybuchu Betelgezy? Odpowiedzi może dostarczyć właśnie historia supernowej 1987A. Sprawdźmy, czego dowiedzieliśmy się za jej sprawą na temat wybuchów gwiazd supernowych i czy na tej podstawie będziemy w stanie przewidzieć pojawienie się takiego zjawiska w naszej galaktyce.
Kiedy świat obiegła wiadomość o wybuchu supernowej w Wielkim Obłoku Magellana, w jej stronę natychmiast skierowano największe teleskopy. Po raz pierwszy współczesna astronomia miała okazję śledzić z bliska przebieg takiej kosmicznej eksplozji. Wyniki kolejnych obserwacji wprawiały jednak badaczy w coraz większe zdumienie. Z pytaniami o unikalną naturę supernowej z 1987 roku udajemy się na Uniwersytet Jagielloński. Doktor habilitowany Andrzej Odrzywołek zajmował się badaniem źródła eksplozji w Wielkim Obłoku Magellana. Jak mówi, co do zasady była to tak zwana supernowa typu drugiego. Astronomowie nazywają tak masywne gwiazdy, które wybuchają po tym, jak ich jądro zapada się pod wpływem ogromnej grawitacji. Jednak supernowa 1987A znacząco odbiegała od znanego schematu takich zjawisk.
Zaskakujące były wyniki analizy zdjęć archiwalnych Wielkiego Obłoku Magellana. Otóż w miejscu, gdzie zaobserwowano supernową, znajdowała się gwiazda, która nie była czerwonym olbrzymem. W tych czasach obowiązywał paradygmat, że supernowe typu implozyjnego, supernowe typu 2 to są eksplozje czerwonych olbrzymów. Był to niebieski nadolbrzym, czyli gwiazda o masie pomiędzy 30 a 40 mas Słońca, promieniu rzędu 20 milionów kilometrów, czyli około 35 razy większym od promienia Słońca. Fala uderzeniowa, która powstała w momencie kolapsu grawitacyjnego jądra gwiazdy, potrzebowała niewiele czasu, aby dotrzeć na powierzchnię, około kilku godzin. No, dla porównania, gdyby nastąpił wybuch Betelgezy, czas ten wynosiłby około 2 dni w przypadku czerwonego olbrzyma. Supernowa ta ewidentnie nie jest podręcznikową supernową typu 2. Świadczy o tym na przykład jej krzywa blasku, która jest dosyć anomalna. Zawiera dwa maksima. Jedno pojawiło się kilka dni po wybuchu, potem supernowa troszeczkę przygasła. Potem pojawiło się drugie, główne maksimum, które trwało kilkadziesiąt dni. Natomiast nawet w tym maksimum jej jasność była znacząco mniejsza od wszystkich innych typów supernowych. Jeżeli popatrzymy na krzywą blasku, to okaże się, że supernowa 1987a różni się od pozostałych bardziej niż wszystkie pozostałe typy między sobą.
Dlaczego supernowa z 1987 roku tak bardzo różniła się od innych zjawisk tego typu? Nieco światła na ten problem rzuciły obserwacje kosmicznego teleskopu Hubble'a. Tuż po wyniesieniu na orbitę skierowano go w stronę miejsca wybuchu supernowej w Wielkim Obłoku Magellana. Wykonane wtedy zdjęcia jako pierwsze pokazały coś niezwykłego.
Promieniowanie supernowej rozświetliło mgławicę, wewnątrz której znajdowała się gwiazda, która eksplodowała. Astronomowie nazywają ją progenitorem. I najpierw został rozświetlony jeden pierścień, a po kolejnych 4 latach podświetlone zostały dwa następne pierścienie. Tworzą one na niebie figurę wyglądającą troszeczkę jak zniekształcona ósemka. Kształt ten jest wynikiem projekcji na sferę niebieską obiektu, który współcześnie uważamy, że jest czymś w rodzaju klepsydry, której górną i dolną podstawą są te słabsze, większe pierścienie, natomiast przewężenie to jest ten jaśniejszy, mniejszy pierścień. Co mogło spowodować powstanie takiej mgławicy? To, co ustalono, to, że ta mgławica pojawiła się około 20 tysięcy lat przed wybuchem supernowej. Nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi, co spowodowało powstanie takiej mgławicy. Natomiast jedna z hipotez mówi, że supernowa 1987A jest to obiekt, w którym doszło do złączenia się dwóch gwiazd. Większa gwiazda pochłania mniejszą, ta mniejsza po spirali porusza się w kierunku jądra, następnie te jądra gwiazd łączą się ze sobą, zostaje w tym momencie wyrzucona charakterystyczna mgławica, obiekt się rozkręca, a oprócz tego do wnętrza tej gwiazdy zostaje dostarczone świeże paliwo termojądrowe, które w pewnym sensie cofa ewolucję gwiazdy o te właśnie 20 tysięcy lat i odracza wybuch supernowej.
To niezwykłe, że zdjęcia wykonane po wielu latach pozwoliły zrozumieć, co stało się jeszcze przed wybuchem supernowej 1987A. Ale największy przełom, jaki przyniosło to zjawisko, był związany z czymś, czego na żadnym zdjęciu nie da się zobaczyć. Oto jeden z najbardziej niezwykłych eksperymentów naukowych na świecie. Ogromny, podziemny zbiornik wypełniony krystalicznie czystą wodą z tysiącami fotodetektorów rozmieszczonych na ścianach dookoła. To zdumiewające miejsce to detektor Super-Kamiokande. Znajdujący się w tunelach starej japońskiej kopalni eksperyment służy do wykrywania neutrin, tajemniczych cząstek o niemal zerowej masie, przenikających przez otaczającą materię. Wpadając w wodę, nieliczne z nich powodują jednak powstanie tzw. promieniowania Czerenkowa. Właśnie w ten sposób można wykryć ich obecność. Źródłem tych niezwykłych cząstek jest przede wszystkim Słońce. Ale 23 lutego 1987 roku detektory neutrin zarejestrowały także coś jeszcze. Cząstki, których źródłem była supernowa w Wielkim Obłoku Magellana. Jak tłumaczy profesor Paweł Haensel, neutrina od supernowej 1987A były rewolucyjnym odkryciem. Po raz pierwszy udało się uchwycić takie cząstki pochodzące od odległego obiektu w kosmosie. Ale to nie wszystko. Potwierdziły się także teorie mówiące, że to właśnie neutrina odgrywają kluczową rolę w wybuchach gwiazd supernowych.
Supernowa, tak jak przewidują to modele, teorie właściwie supernowych typu 2, to jest zapadnięcie się pod wpływem przewagi grawitacji w pewnym momencie, niestabilności, rdzenia tej gwiazdy, która później wybuchła jako supernowa. Otóż to oznacza wydzielenie energii 10 do 47 jouli. To daje taką jasność nawet optyczną, jak cała galaktyka. I teoria mówiła, że 99% tej energii, która się wyzwoli w ciągu 0,1 sekundy w pobliżu centrum gwiazdy, ona w postaci strumienia neutrin będzie wyniesiona. To mówiła teoria, prawda?
99%?
Tak, 99%. Także to, co błyska optycznie, to, co zaobserwowano, prawda, za pomocą teleskopów, to było zaledwie 1%, to był cień. Ale na półkuli północnej warto jest zauważyć, że zjawisko jest widoczne z półkuli południowej, a my mamy detektory na półkuli północnej. To zupełnie nie przeszkadza, bo neutrina przelatują, tak.
Bo neutrina przenikają przez Ziemię bez problemu.
I one przelatują przez te ogromne ilości czystej wody, która jest w podziemiach, prawda, na głębokości kilometra w górach, w trzech miejscach umieszczone.
W sumie trzy różne detektory neutrin zdołały uchwycić zaledwie 24 cząstki pochodzące od supernowej 1987A. Ale to wystarczyło, aby potwierdzić, że teoretyczne oszacowania były poprawne. I niemal cała energia supernowych jest emitowana właśnie w postaci niewidocznych neutrin.
Można powiedzieć, że ta garść neutrin pozwoliła nam potwierdzić nasze przewidywania co do tego, co się w ogóle dzieje podczas wybuchu gwiazdy supernowej.
Wynika to z tego, że neutrina wylatują z tej gęstej materii, z tego środka całego wydarzenia. One niosą nam informację, co się działo i co się dzieje w centrum tej wybuchającej gwiazdy. I to do nas dochodzi znacznie wcześniej niż to, co obserwujemy na niebie. Tutaj to była różnica 3 godzin.
Jak pan zareagował, kiedy się pan dowiedział o tym odkryciu? No i jak też dzisiaj z perspektywy już tych ponad 30 lat patrzy pan na to, czego się dowiedzieliśmy dzięki neutrinom z supernowej 87A?
Ja przede wszystkim, ponieważ jestem teoretykiem, ja się zajmowałem neutrinami w różnych aspektach, prawda, astrofizycznych i teraz się okazało, że te rzeczy można mierzyć i że one potwierdzają te teorie, gdzie ja tam jakąś swoją cegiełkę, prawda, dołożyłem. To było wspaniałe, to była euforia. Takie ekstremalne teorie fizyczne i oto okazuje się, że wszechświat tak działa.
No i z tym się również wiąże pewna taka sensacja, w której ja brałem udział. Mianowicie 2 lata po wybuchu tej supernowej grupa badaczy, specjalistów od pulsarów, stwierdziła, że we wnętrzu pozostałości po supernowej znajduje się pulsar, czyli gwiazda neutronowa, która się obraca bardzo szybko i to tak szybko, że 2000 razy na sekundę. Pamiętam, że wtedy z moim współpracownikiem bardzo szybko żeśmy usiedli i wykazaliśmy, że to jest niemożliwe. To znaczy, że nie ma takiej materii, z której można zbudować gwiazdę neutronową, która by tak szybko się kręciła. Ona po prostu rozleci się przy tak szybkim ruchu obrotowym.
A czy dzisiaj udało się rozwikłać zagadkę pozostałości po tej supernowej? Udało się odnaleźć jakąś gwiazdę neutronową, która została po tej...
To jest ogromny problem. To jest ogromny problem. Oczywiście mgławica się rozszerza, ale nie widać żadnego obiektu takiego jak gwiazda neutronowa. Ani pulsara, ani gorącego obiektu, który stygnie. I to jest problem. Co pewien czas dobiegają jakieś informacje, że została ta gwiazda odkryta. Na pewno wiemy, że w czasie poprzedzającym wybuch nie powstała czarna dziura, bo wtedy te neutrina byłyby emitowane zaledwie przez mniej niż jedną sekundę i później byłoby takie obcięcie sygnału. To zauważono od razu. Natomiast tej gwiazdy neutronowej nie widzimy. To jest jedna z zagadek.
Próby rozwiązania zagadek związanych z supernową 1987A nadal trwają. W ostatnich latach nowego spojrzenia na pozostałości po jej wybuchu dostarczyły radioteleskopy ALMA. Anteny położone na płaskowyżu w Chile obserwują wszechświat na falach milimetrowych. Dzięki temu przenikają w niewidoczne inaczej miejsca. Dr Tomasz Kamiński badał pozostałości supernowej w Wielkim Obłoku Magellana przy pomocy teleskopów ALMA. Jak mówi, głównym celem było sprawdzenie, jaką rolę takie wybuchy odgrywają w tworzeniu kosmicznego pyłu, maleńkich drobinek, z których powstają m.in. planety takie jak Ziemia.
Jednym z powodów, dla którego patrzymy z wielkim wytężeniem na supernową 1987A, jest fakt, iż podejrzewamy, że supernowe produkują bardzo dużo pyłu. Takie supernowe prawdopodobnie miały ogromne znaczenie dla formacji pyłu we wczesnych galaktykach, galaktykach, które dopiero się urodziły. Natomiast przez bardzo długo nie mieliśmy źródła, którym taką formację pyłu moglibyśmy obserwować bezpośrednio. Supernowa 1987A jest pierwszym źródłem, w którym możemy proces formowania pyłu obserwować w czasie rzeczywistym i od kilku lat wiemy, że w tej pozostałości po supernowej Rzeczywiście uformował się pył o masie 0,3 masy Słońca, a wiemy to dzięki obserwacjom podczerwonym satelity Herschel i również w ostatnich latach formacja pyłu jest śledzona interferometrem ALMA w dużej zdolności rozdzielczej. Okazuje się, że ta masa, którą wyznaczono z obserwacji podczerwonych, jest dość duża. To oczywiście jakby potwierdza te spekulacje, że we wczesnym wszechświecie supernowe były źródłem pyłu. Natomiast każda supernowa jest również źródłem fali uderzeniowej. I ta fala uderzeniowa wreszcie dociera do ośrodka międzygwiazdowego i tam pył jest przez taką falę uderzeniową niszczony. I teraz powstaje pytanie, czy supernowe tworzą więcej pyłu niż są w stanie zniszczyć? Zanim fala uderzeniowa tej naszej pobliskiej supernowej dotrze do ośrodka międzygwiazdowego, minie jeszcze trochę czasu, ale fala ta propaguje obecnie poprzez materię, którą gwiazda utraciła we wcześniejszych fazach ewolucji. Obserwowaliśmy spektakularne przejście tej fali uderzeniowej poprzez charakterystyczne pierścienie tego obiektu. Natomiast ostatnie obserwacje teleskopem SOFIA, który znajduje się na pokładzie samolotu, dostarczyły nam dowodów na to, że po przejściu fali uderzeniowej poprzez ośrodek przygwiazdowy pył rzeczywiście został na początku doszczętnie zniszczony, natomiast zaraz po przejściu fali uderzeniowej pył zaczął tworzyć się na nowo w tym ośrodku. To znaczy, że do podobnego procesu może dochodzić również w ośrodku międzygwiazdowym po przejściu fali uderzeniowej. Oznacza to, że we wczesnym wszechświecie, we wczesnych galaktykach rzeczywiście supernowe mogą być bardzo efektywnymi producentami pyłu i może niszczą go mniej niż nam się do tej pory wydawało. Interferometr ALMA dostarczył nam pięknych map rozkładu materii molekularnej w pozostałości po supernowej. ALMA obserwuje silną emisję od molekuł takich jak tlenek krzemu czy tlenek węgla. I okazuje się, że nie są one jednorodnie rozłożone wokół pozostałości po supernowej. Oznacza to, że sam wybuch supernowej musiał być bardzo niesymetryczny. Nie był to sferyczny wybuch. I są inne obserwacje, które dostarczają podobnych argumentów na to, że wybuch był bardzo niesymetryczny.
Supernowa z roku 1987 gruntownie zmieniła naszą wiedzę na temat takich obiektów. Pytanie, czy to, czego dowiedzieliśmy się dzięki niej, pozwoliłoby nam przewidzieć inne podobne zjawisko, na przykład eksplozję Betelgezy.
Betelgeza to czerwony olbrzym położony w gwiazdozbiorze Oriona, około 640 lat świetlnych od Ziemi. Jeśli porównać jej rozmiary do Układu Słonecznego, wypełniałaby przestrzeń niemal do orbity Jowisza. Gdyby ta ogromna, a zarazem stosunkowo nieodległa gwiazda wybuchła jako supernowa, bylibyśmy świadkami epokowego zjawiska. Jej blask mógłby przewyższać jasność Księżyca w pełni, także byłaby widoczna nawet za dnia. Pytanie tylko, kiedy to nastąpi.
Jak mówi dr Marcin Misiaszek z Uniwersytetu Jagiellońskiego, dowodu na zbliżający się wybuch Betelgezy mogą dostarczyć neutrina. Czułość współczesnych detektorów pozwoliłaby bowiem uchwycić nie tylko cząstki pochodzące z kolapsu jądra gwiazdy, tak jak w przypadku supernowej 1987A. Jak się okazuje, pierwszy neutrinowy sygnał możemy zarejestrować na wiele dni przed samą eksplozją.
W przypadku Betelgezy, jeżeli ona by za naszego życia czy naszej cywilizacji wybuchła, jesteśmy przygotowani z detektorami neutrin. Jestem autorem, współautorem publikacji, w której proponujemy metodę przewidywania wybuchów supernowych w naszej galaktyce. W Japonii dodawany jest pewnego rodzaju środek wykorzystujący jądro gadolinu, tak aby detektor Super-Kamiokande był czuły na te neutrina, które pochodzą z ostatnich etapów ewolucji gwiazd na kilka dni przed wybuchem supernowej. Zanim dojdzie do eksplozji, ten wielki olbrzym przechodzi gwałtowną przemianę we swoim wnętrzu. Temperatura wzrasta. Wraz ze wzrostem temperatury powstają pary pozyton-elektron. Emitowane są antyneutrina elektronowe właśnie, które mogą nam donieść o tym, że tam wzrosła bardzo temperatura we wnętrzu gwiazdy i to następuje na kilka dni przed wybuchem. Ponieważ spaliło się już wodór, hel się spalił, spalił się węgiel, tlen, dochodzi do spalania krzemu, do żelaza, do tych ostatnich etapów ewolucji gwiazd. No i mamy informację o tym, że temperatura wzrosła. I właśnie z tego względu bardzo istotna jest obserwacja neutrin, bo to będzie jedyna możliwość sprawdzenia, czy ten model ewolucji gwiazd, który teraz jest uważany i brany za poprawny, jest właśnie zgodny z obserwacjami. W eksperymencie Borexino, którego dane zbierane sam analizuję, mamy takich przypadków 3 na rok oddziaływania neutrin, antyneutrin elektronowych. To są antyneutrina, które pochodzą ze wnętrza Ziemi, czyli rozpady promieniotwórcze we płaszczu Ziemi, w jego skorupie, tam zachodzą rozpady promieniotwórcze uranu i toru. Produkowane są antyneutrina. I teraz proszę sobie wyobrazić, że takich zdarzeń obserwujemy w ciągu roku 3. Rozłożone oczywiście statystycznie, czyli można powiedzieć 1 na kwartał. Teraz w przypadku na kilka dni przed wybuchem supernowej, takim jak na przykład Betelgeza, w tej odległości mielibyśmy z tych zdarzeń kilkadziesiąt w ciągu dnia. Nawet kilka to już by było bardzo ostry sygnał. Teraz Borexino nie jest wcale największym eksperymentem. Jest drugi eksperyment, Kamland, znajdujący się w Japonii, który ma masę kilkukrotnie razy większą. No to oni są całkowicie przygotowani na to, że jeżeli się pojawią dwa zdarzenia w ciągu dnia, to już może świadczyć o tym, że powinny być skierowane teleskopy w kierunku Betelgezy. No taki jest główny w tej chwili program działania tego eksperymentu, że w momencie, kiedy zaobserwuje się kilka zdarzeń antyneutrin, natychmiast jest rozsyłany alert do wszystkich obserwatoriów.
Jak dotąd żadna informacja na temat neutrin zwiastujących wybuch Betelgezy się nie potwierdziła. Ale w naszej galaktyce są także inne gwiazdy, które mogą być jeszcze lepszymi kandydatkami do kolejnej supernowej. To przede wszystkim Eta Carinae, jedna z największych i najmasywniejszych gwiazd w Drodze Mlecznej. A także VY Canis Majoris, ogromna gwiazda w konstelacji Wielkiego Psa. Naszą wiedzę o procesach, które prowadzą do takich kosmicznych eksplozji, zawdzięczamy jednak w dużej mierze supernowej, która ponad 3 dekady temu rozbłysła w wielkim obłoku Magellana.
Neutrina z supernowej 1987A przyczyniły się do ogromnego rozwoju detektorów tych tajemniczych cząstek. Dzięki temu o wybuchu Betelgezy czy innej podobnej gwiazdy możemy się dowiedzieć nawet kilkanaście dni wcześniej. Jak na razie to supernowa z 1987 roku pozostaje jednak najważniejszą tego typu gwiazdą naszych czasów. A nam przyjdzie czekać na neutrina zwiastujące pojawienie się jej następcy. A taka gwiazda wybuchnie na pewno w ciągu najbliższych 100 tysięcy lat. Ale kto wie, może się to wydarzyć nawet jutro. To był program Astronarium. Jak zwykle dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia.